To jest komunikat dla wszystkich tych, którzy podobnie jak ja zrezygnowali po drugim sezonie z oglądania serialu Ozark. Trzeba wrócić.
Wendy?
Sometimes, if you don't move forward, you die.
Pierwszy sezon był zachęcający, drugi, przynajmniej dla mnie, męczący i nużący do tego stopnia, że postanowiłem nie oglądać trzeciego. Ale na szczęście po kilku miesiącach zmieniłem zdanie. Trzeci sezon to jest petarda. Rodzina Byrdów zaczyna wkurzać coraz większą liczbę ludzi, pojawiają się nowe postaci, nowe wątki. Każdy z nich wnosi coś do tej pasjonującej historii. Historii, przypomnijmy, prania brudnych pieniędzy przez teoretycznie zwykłą, normalną rodzinę. Trzeci sezon kończy się tak, że ten czwarty, jeśli się pojawi, obejrzę w całości w dniu premiery. Jestem o tym przekonany.